W takich turniejach nie ma kalkulacji, taktyka nie jest najważniejsza. Główną rolę grają serce, nogi, piłka i fanatyczny doping rodziców. W Dąbrowie Górniczej grali ośmioletni piłkarze.
W miniony weekend odbył się turniej halowy piłki nożnej Dąbrowa Górnicza Cup rocznika 2004. Oprócz gospodarzy, którzy do turnieju wystawili dwa zespoły, w rozgrywkach wzięło udział 8 drużyn ze Śląska i okolic. Dla organizatorów ważne było, aby ci młodzi piłkarze mieli okazję sprawdzić swoje umiejętności piłkarskie w starciu z rówieśnikami.
Przede wszystkim nasze szkolenie opiera się na programie szkółek Nivea, w którym wzięliśmy udział. Dzieci są szkolone systemem szkoleniowym Akademii Ajaxu Amsterdam.
A na czym polega taki trening szkółki Ajaxu Amsterdam?
No, przede wszystkim jest to pewnego rodzaju myśl trenerska, którą nasi trenerzy pojechali szkolić do Opalenicy, tam do ośrodka. Mieli tam pięciodniowe szkolenie przeprowadzone przez trenerów Ajaxu Amsterdam i teraz korzystamy z platform treningowych Ajaxu i z wiedzy, którą trenerzy zdobyli i przekazali pozostałym trenerom w klubie.
W pierwszym półfinałowym meczu zespół z Dąbrowy Górniczej po 12 regulaminowych minutach bezbramkowo zremisował z Orbitą Bukowno i o awansie do finału decydowały rzuty karne, w których lepsi okazali się goście. Drugi mecz miał podobny przebieg: 0-0 w regulaminowym czasie, 2-1 w rzutach karnych i z awansu mógł cieszyć się zespół Zagłębia Sosnowiec, tutaj koszulki czerwone, pokonując MKS Zaborze.
Dzieci przezadowolone, no to jest tym bardziej, że to jest drugi turniej pod rząd, gdzie jesteśmy w finale. Także wierzą w swoje umiejętności. Niech się bawią, nie grają.
Po stresującej i zaciętej końcówce sosnowiczanie nabrali pewności siebie i w meczu finałowym pokonali Orbitę 1-0, nie dając im żadnych szans na wyrównanie. Drużyna z Bukowna, jak i reszta zespołów biorących udział w turnieju, mogą być z siebie dumni, bo pomimo stresu i ogromnego zmęczenia nie poddali się i pokazali charakter prawdziwego sportowca.
W finale to już dwie drużyny są wygrane zawsze. Jedna musi być zwycięzcą. Także bardzo się cieszymy, że doszliśmy do finału i drużyna tak zagrała, a nie inaczej. Po początkowych dwóch ciężkich meczach, porażkach, później było już wszystko dla nich pomyślnie.
A czy jest nadzieja, że kiedyś w przyszłości zobaczymy któregoś z tych młodych zawodników na profesjonalnych boiskach?
Nadzieja jest zawsze. <laughs> Ale w tym wieku bardziej myślimy o zabezpieczeniu im czasu, o wychowaniu ich w jakimś takim właśnie duchu sportowym, dostrzegania wartości, a jeśli będą pilnie trenować, to myślę, że taka szansa jest zawsze.
Dzieci bardzo przeżywały udział w tym turnieju, dlatego należą im się słowa uznania za ich ambicje i wolę walki. Jeżeli za kilkanaście lat nadal będą grali z takim zaangażowaniem i determinacją, to o następcę Roberta Lewandowskiego możemy być spokojni.
A w tym wydaniu to już wszystko. Kolejne spotkanie ze sportem o 22:00. Do zobaczenia.